Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność zakomunikować, że trzy rady, Gminna Rada Seniorów, Czerwone Koszulki, Rada Miejska we Włoszczowie, Niebieskie Koszulki oraz Młodzieżowa Rada Miejska, Zielone Koszulki przyłączyły się do ogólnopolskiej akcji GaszynChallenge Pomagamy Dzieciom Dalej. Panie Burmistrzu, serdecznie dziękuję za nominację. Jesteśmy gotowi?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Udało się! Szanowni Państwo, teraz czas na nominację. Rada Miejska, aby podtrzymać akcję ogólnopolską, nominuje Spółdzielnię Mieszkaniową we Włoszczowie Lokator.